Podczas wrześniowego jeszcze posiedzenia radni powiatowi podjęli kilka bieżących tematów. Jednym z nich była kwestia sprzedaży drewna pochodzącego z wycinki drzew znajdujących się przy drogach powiatowych. Pytał o to radny Kieler.
W sprawie wyrażenia zgody na zbycie drewna pochodzącego z wycinki drzew na drogach powiatowych i ustalenie stawki za zbycia drewna.
Mhm.
E, ustalono cenę zbycia w wysokości dwieście pięćdziesiąt złotych za metr sześcienny. Moje pytanie brzmi, e, na jakiej podstawie oszacowano tą kwotę za jeden metr sześcienny, i, a następnie ile jest metrów sześciennych tego drewna i z jakiego gatunku drzewa zostało to pozyskane.
Cena drewna dwieście pięćdziesiąt złotych była w roku ubiegłym i taka cena była na początku przez nas zaproponowana, jednak nie cieszyło się to w ogóle żadnym zainteresowaniem to drewno. Widocznie rynek jest nasycony. Tego drewna mamy sporawą ilość, bo prawie sto siedemnaście metrów sześciennych kubików. Są to drewno z wycinki tam, gdzie przebudowujemy drogi, między innymi na komornikach oraz tą wycinkę, którą prowadzimy bezpośrednio sami w ramach bieżącego utrzymania dróg. Następna nasza propozycja, to drewno nie ukrywam, że mi za, że tak powiem, zajmuje dużo miejsca na placu, więc wystąpiłem również do zarządu, że skoro za dwieście pięćdziesiąt złotych tego nikt nie chce kupić, to moja propozycja następna była sto osiemdziesiąt, potem autopoprawką na zarządzie stwierdziliśmy, że sto pięćdziesiąt i do tej pory nie cieszy się to żadnym, żadnym zainteresowaniem. Będziemy po prostu schodzili sukcesywnie w dół, aż to drewno sprzedamy. No, robimy to sukcesywnie, tak jak powiedziałem. Jeżeli chodzi o gatunki, no to mamy jesion, lipa, różnie, różne są to gatunki.
Ale czy to jest posegregowane odnośnie gatunkami, bo to jest też ważne przy wycenie, bo jeżeli jest to jesion, jest to jesion bardzo drewno użytkowe, nie jest to drewno na opał i ceny no, wahają się o wiele, wiele więcej. Wystarczyłoby może do, uderzyć do podmiotów gospodarczych, które się zajmują obróbką drewna. To jest drewno jesion. Nieważne, że on jest, można powiedzieć, nie idealnie prosty, bo z jesionu się robi meble, także ta cena może być o wiele większa, a to jest dochód powiatu i tutaj tylko tak sugeruję, ale to...
Jak najbardziej czynimy starania, już uderzyliśmy do takich podmiotów, już nie nawet osób prywatnych, tylko do firm, które się tym specjalizują, aby po prostu to drzewo jak najszybciej sprzedać.
W dalszym ciągu posiedzenia było też pytanie o wieluński szpital. Chodziło o kolejną inwestycję w lecznicy, której, jak za chwilę się okaże, na razie nie będzie.
Pani dyrektor szpitala wystąpiła z prośbą do zarządu, do starostwa o wsparcie finansowe, jeśli chodzi o inwestycje modernizacji instalacji centralnego ogrzewania oraz wodnej. Zarząd odpowiedział negatywnie, że na dzień dzisiejszy nie posiada, nie posiada środków. Chciałbym się dowiedzieć, o jakie środki wnioskowała pani dyrektor i czy są szanse na wsparcie z tej, jak to mówi pan skarbnik, kroplówki.
Pani dyrektor prosiła o około milion złotych.
Warto też zaznaczyć, o czym na pewno doskonale Państwo radni wiedzą, że w ciągu najbliższych trzech lat z budżetu powiatu wieluńskiego przeznaczamy na inwestycje w szpitalu ponad dziesięć milionów złotych, więc jest to bardzo duża kwota i trudno też wygospodarować na ten moment większą. Nie znamy, tak jak już pan skarbnik powiedział, wysokości tej kroplówki. Jeśli to będą naprawdę jakieś kwoty, które pozwolą nam na to, żeby wesprzeć szpital, to pewnie taką uchwałę Państwu radnym przełożymy.
I jeszcze jedna sprawa, tym razem nawiązano do wrześniowej powodzi, która mocno poturbowała południe Polski. Okazuje się, że duże opady deszczu, które miały wtedy miejsce praktycznie w najmniejszym stopniu, nie zaszkodziły naszemu regionowi.
Kwestii dotyczącej sytuacji powodziowej, która miała miejsce i czy ona, ona, ona spowodowała jakieś sytuacje niebezpieczne na terenie powiatu wieluńskiego, w szczególności Oleśnica, Pyszna, Warta.
Jeśli chodzi o sytuację powodziową w naszym regionie, nie było żadnych zdarzeń niebezpiecznych. Jakoś tak to przyroda zorganizowała, że nasz rejon został na szczęście ominięty przez, przez ten kataklizm, który obserwujemy. Nasze zadania polegały na wzmożonym monitoringu miejsc zatorogennych. Jeśli chodzi o rzekę Oleśnicę, to są to, jest to pięć jazów. O rzekę Pyszną są to cztery jazy i na rzece Warcie są dwa progi w Osjakow, przepraszam, w Kamionie i w Konopnicy. Wzmożony monitoring został zlecony firmie, która utrzymuje i konserwuje nasze budowle. I jeśli jak pojawiły się jakieś zatory na tych budowlach, myślę tutaj o, o jakiejś gromadzącej się roślinności, to zostało, było to na bieżąco usuwane. Stan rzeki Warty w tych, w okresie takim powiedzmy, gdy fala kulminacyjna była w okolicach Wrocławia, był to średni stan, natomiast Oleśnica był to stan ostrzegawczy.
I na razie to wszystko, ale będzie więcej, dłuższa relacja z wrześniowej sesji Rady Powiatu. Do zobaczenia u nas w temacie tygodnia na koniec programu. Polecamy i zapraszamy.